Witam Was. Dzisiaj przedstawię Wam konkurs z okazji 300 wyświetleń na moim kanale. To będzie dotyczyło wygrania Bugatti Veyron oraz domu. Dom jeszcze nie został zrobiony, a Bugatti Veyron jest prosto przed moim domem. Zrobiłem zdjęcie, teraz można zobaczyć. Jak wygrać konkurs? Po prostu trzeba skomentować na filmiku i polubić go. I zamiast można wygrać auto i dom. Dzięki, no, oglądanie, no i.